Siemaneczko, witam. Dawno mnie nie było. Tak mnie wciągła ostatnio robota, że no nie było czasu na... No nie było czasu. Nawet nie pomyślałem, kurczę, żeby wziąć kamerę, nagrywać. Jakoś tak też wizji nie miałem ostatnimi czasy. Także jak widać, Fiat tył odbudowany, poszycia powstawiane. Pierwsza warstwa, ta cienka taka epoksydu położona, żeby nie łapało gdzieś nalotu w tych miejscach, co było poszlifowane do gołego. Tutaj taka modyfikacja. Kto miał do czynienia z Fiatami, to wie. Tu jest otworek i woda sobie wpływa w blaszkę i tutaj jest taki odpływik. O, tu w tym miejscu. Ten odpływ jest w tej chwili zaklejony masą, a tutaj jest wstawiona rureczka miedziana. Wewnątrz może z 8, z 6-8 mm gdzieś tak ma, nie wiem, bo nie mierzyłem środka. Po wierzchu jest 8 coś, to w środku będzie 6, bo wiertłem 8,5, wierciłem otwory. Znaczy się wierciłem otwory tylko tutaj od dołu, bo tutaj było wygnite, więc wstawiłem rureczkę i to napawałem dookoła. Najpierw rozszlifowałem tą korozję całą i także teraz środek do poczyszczenia w tych miejscach, co było spawane, ale to już jak będzie wszystko na obrotnicy, klatka zostanie wycięta, te wszystkie wzmocnienia. Tu jeszcze będę miał pod mocowaniami foteli też do zrobienia. No i tutaj, tu jak widać, ta czarna blaszka, co leży, to musi iść do wypiaskowania dzisiaj. Zaraz właśnie się biorę za rozkręcanie tego przodu, bo on jest na razie tylko tak połapany szczypcami, blachowkrętami. W celu tylko i wyłącznie spasowania tego, przymierzenia, czy to wszystko pasuje. Teraz jest wszystko dopasowane. Tu jeszcze przyjdą inne drzwi, bo te są w bardzo kiepskim stanie. Tutaj wewnątrz są zgnite. No jest to do odbudowy, ale to czas i pieniądze. Tutaj doły akurat są w miarę. Tutaj na końcu i tam jest. No tutaj gdzieś też jest tutaj przerdzewiałe. No, oczywiście są te drzwi do naprawienia, nie są tragiczne. Więc na razie jest ustawiony na te drzwi, ale do finalnego ustawienia będę musiał mieć te drzwi, które właściwe tutaj będą, bo no to już jest trzeci Fiat, którego robię i wiem, że te elementy różnie sobie pasują, więc chcę to mieć zrobione na gotowo. No tak jak widać też pod szybie nówka sztuka leży.
Będzie wycięte w całości. Chociaż tutaj najbardziej jest zgnite tu i tu koło wycieraczki, no i w narożniku, ale wyrzucę całe, mam w całości, to wyrzucę całe. Tylko tak się zastanawiam, czy ono będzie na pewno pasować, bo troszeczkę mi już tutaj szerokość tego nie pasuje z szerokością tego. Wezmę sobie wzornik kształtów i przeniosę te kształty, zobaczymy, posprawdzam, czy to tak na pewno będzie to. Też ugięcie tego jest, jak widać, inne. To jest bardziej takie wypukłe, a to jest wklęsłe. No, tutaj troszeczkę było rzeźby z tym fartuchem całym. Później będę miał otwarte, to po wypiaskowaniu zresztą pokażę, co tam ten już taki finalny wytłumaczę. Fartuch, Włoch się pomylił i przysłał od 127 Sport. Zupełnie inny, dłuższy. Także przedni pas tutaj wystawał. Błotnik był gdzieś o tyle za krótki, po prostu przedni pas tutaj dotąd wychodził, bo no, cały ten fartuch był za długi. Dobra, to na tyle. Taki krótka relacja, co tam się dzieje. Tak jak widać, co się dzieje. Tu jeszcze Polger stoi, za chwilę odjeżdża. Znaczy się za chwilę miał odjeżdżać dzisiaj, ale tam z nagłych powodów odjeżdża dopiero jutro. No a ja walczę z tym Fiatem. W poniedzieli jeszcze Fiat, a kolejne, jak widzieliście, zaraz wam pokażę, co będzie wchodzić. Kolejne, co wchodzi, to tak na szybko wlatuje to niebieskie, co tutaj widać. Miał być żółtek, ale będzie niebieski. Miało być więcej KM-ów, koni mechanicznych. No to będzie więcej koni mechanicznych. Miało być 100, a będzie 400. Później po południu nagram jakiś osobny materiał o tym Subaru. Jak to wygląda w środku, z zewnątrz, pod maską. Ile ma przebiegu, bo przebieg jest bardzo, bardzo mały, jak na to auto i na ten rocznik. Dobra, biorę się za robotę. Dzięki, pozdrawiam.